Tysiąc nowych pytań przywiał wiatr. <laughs> Cześć! Z tej strony Ivy. Jak możecie zobaczyć po tytule, witam się dzisiaj z Wami w nowym odcinku, w którym to dokonamy sobie otwieranka tych dwóch potrójnych blistrów z Brilliant Stars. Przyznam, że po ostatnim odcinku nabrałam totalnej ochoty, żeby otworzyć ich jeszcze, jeszcze więcej. Nie będę już chyba na tyle nudna, żeby już trzeci czy czwarty raz powtarzać, co takiego fajnego można wyciągnąć z Brilliant Stars. Myślę, że Wy to już doskonale wiecie. Jeżeli nie, zapraszam Was do dwóch poprzednich filmów tutaj. Więc nie ma co przeciągać, przechodzimy do wnętrza tych pięknotek. No więc następuje uroczyste zwolnienie blokady. Powiedzmy, że to mam. W moim stylu. <laughs> Przechodząc do samego początku, tak prezentuje się promeczka. Totalnie w stylu Eevee'ego i Espeona z Fusion Strike'a, to znaczy z tych potrójnych blistrów. I teraz pytanie, czy ja uważam, że ta promka jest jakaś szałowa? No zdecydowanie nie. Dużo bardziej podobały mi się te z Eevim i z Espeonem. A i jeszcze zapomniałam dodać i pokazać Wam, jak wygląda ten pieniążek, który notabene jest całkiem sporych rozmiarów. Ale wiadomo, że często rozchodzi się po prostu o te boostery. Czy przyniosą one coś ciekawego? Sprawdźmy. Nadchodzi ulubiony moment. Zatem przechodzimy od razu do boosterów. Teraz łapałam tego z Shayminem. I mamy tutaj walczącą energię, Vibravę, Tropiusa, Claydola, tego ognistego. W sumie póki co te arty się dość powtarzają. Corphish, Golców dwóch, Chimecho, <laughs> bez reversa, Chimchar. Teraz reversem, którego już zdążyliście zobaczyć, jest Professor's Research. Tego to jeszcze tutaj nie miałam, zatem całkiem spoko. Ostatnią kartą jest ten nieszczęsny, prześladujący mnie Muk. Hej, czy ten Muk to będzie drugi Yveltal z Celebrations? Mam nadzieję, że nie. Tutaj przyznaję, szału nie było, dlatego lecimy już od razu do kolejnego z Whimsicottem. Przynajmniej bezproblemowo się te boostery otwierają. Tutaj mamy trawiastą energię, Fresh Water Set, Starmie, w końcu nowa karta, Mroczny Weavile, Minccino z początku, symetryczny Baltoy, Snorunt. Tutaj muszę bardziej uważać i mniej więcej orientować się, ile jest tych kart, bo jak wiecie, nawet na przedostatniej pozycji możemy trafić coś naprawdę fajnego. Nosepass, Dedenne. Ej, czy to już? Czy to już? Czy to już po tym? <gasps> Już coś tam zobaczyłam! Nie! Zaspoilerowałam sobie! Ale dobra, lecę! Jest! Patrzcie, jaki śliczny! Patrzcie, jakie cudo! Cieszę się, że trafiłam chociaż jedną z tych form ewolucyjnych Eevee z Garym. Albo inaczej Blue, jak to woli. Nie przedłużam! 3, 2, 1...
Infernape Holo! Przynajmniej jedna już jest wyciągnięta, kurczę, już gorzej nie będzie. Myślę, że tempo otwierania tych blistrów jest dość szybkie, ale za to nie mniej satysfakcjonujące. Wcale nie będę zła, jeśli wyłowię jeszcze chociaż jedną kartę trenera. Elektryczna energia, Torkoal, Double Turbo Energy, Kindler, Klink, Dedenne, Capchu, Duskull, Psychodeliczny Farfetch'd, Wormadam. Na ostatnim miejscu tego boostera jest Alcremie. To teraz pora na Glaceona. W komentarzu teraz macie chwilę i możecie napisać, czy waszym zdaniem dropy z tego blistra przebiją te, które już mogliście zobaczyć. Ciekawe, ile z was trafi. Standardowa formuła, tak jak wcześniej. Pieniążek, promka, 3 boosterki, abracadabra i wpadły do ręki. <laughs> A tak serio, to najpierw przyjrzyjmy się tej promce, która przedstawia Glaceona, który cieszy się pierwszym tchnieniem wiosny. Nie zwiastuje to żadnego topnienia lodowców, nic z tych rzeczy. Ten jeżyk coś lubi mi wpadać tak w dłonie na początek. Jeżeli tak mu zależy, dla mnie nie ma większego problemu. Lecimy! Pasująca do mojego tła energia psychiczna, Monferno, Gloria, In Excelsis Deo. Mamy Dusclopsa w końcu pierwszy raz. Electabuzza, Halucie, Bizela, Gibla. Patrzcie, kolejny raz się sprawdza. Trapinch lubi występować w towarzystwie Gibla. Już któryś raz w sumie. Tutaj będzie to reverse. Tak, tutaj już jest reverse. A ostatnią kartą tego boostera jest Mewtwo! Niby to jest zwykła rerka, ale na tyle boosterów, które już otworzyłam, nie trafiła mi się jeszcze. Ciekawie to wygląda. Możecie sobie tutaj to obczaić. Czuję, że któryś z tych pozostałych dwóch boosterów też coś przyniesie. Zaczyna się przeuroczo. Oj, no chyba nie. <laughs> Metalowa energia, Grotto, Berry, Clank, Exiu, Impidimp z pofarbowanym jęzorem. Tej karty też nie miałam, ale przyznam, że chociaż ten art totalnie mi się kojarzy z tym, jakby był wykonany flamastrami, mega, ale to serio mega mi się podoba. Idąc dalej, mamy przesłodkiego Riolu, trojaczki Barmy. Tutaj będzie reverse, którym jest Golców Duch. A na ostatnim miejscu mamy Luxraya. Akurat tak do kompletu do tego przeuroczego Shinxa. Atmosfera jest już naprawdę napięta, z racji tego, że naprawdę to od tego boostera zależy, czy będzie on tym honorowym, wybroni on Glaceona przed Leafeonem i kto wie, może wręcz zaskoczy podwójnie. Zgodnie z tradycją tego kanału, chuch na szczęście. I patrzymy, co tam przyniesie Whimsicott. Na pewno przyniesie psychodelicznego Farfetch'ta. Co mamy tutaj? Wodną energię, Hunting Gloves, Vibrawę, Cafe Master. To ten gostek od Alcremie. Psychodeliczny Farfetch'd, Duskull, Grimer. To właśnie o tym przeuroczym Shinxie mówiłam wcześniej. Lecąc dalej mamy Bidoofa. Teraz mamy miejsce na Reverse Holo.
Albo na charakter rerkę. Zdziwiło mnie to, że kod był biały i ja praktycznie byłam przekonana, że nic się tutaj nie trafi, a jednak wypadł pajączek, a konkretnie Ariados. Muszę powstrzymać swoje emocje, bo zostaje nam jeszcze ostatnia karta. 3, 2, 1, Ice Cube. Słuchajcie, musiałam to dograć. Jak zaczęłam wsadzać tą kartę do koszulki, zauważyłam, poszarpana i postrzępiona. Widać to tutaj. Dlatego jednoosobowe jury, w którego jestem w składzie, ale oczywiście starałam się być maksymalnie obiektywna, stwierdzam, że dziś wygrywa ten blister z Leafeonem. W ten oto sposób dobiliśmy do końca. Dzięki, że byliście ze mną. Liczę na łapeczki w górę, że pozostawicie subskrypcję oraz, co najważniejsze, że widzimy się już kolejnym razem. Cześć!